Siemanko moi drodzy, Eloszka Kokoszka i muszę was od razu na wstępie ostrzec, że w dzisiejszym filmie będzie bardzo, bardzo, bardzo dużo kupki, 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 kupki. Mam tutaj na dzisiaj przesłodkiego, różowego flaminga, który oprócz tego, że będzie nam śpiewał, powtarzał nasze słowa, to jeszcze będzie robił kupkę. W sensie najpierw musi coś zjeść, a później zrobi kupkę. Zanim go jeszcze wyciągnę z pudełka, to naciśniemy sobie tutaj przycisk wypróbuj go. Mam nadzieję, że od razu nam tej kupki nie zrobi.
Oh, gotta go. Uh-oh, gotta go. Uh-oh, gotta go. Uh-oh, gotta go.
<laughs> Ale czaderskie to jest! Jeszcze raz, jeszcze raz.
Oh, gotta go.
Oh, oh, gotta go! Oh, oh, gotta go! Oh, oh, gotta go! Najlepsze jest to na końcu. Ma! <laughs> Udało mi się go w końcu wyciągnąć z tego pudełka. Zobaczcie, jakie ma śmieszne gumowe nogi. Tak latają na wszystkie strony. <laughs> Ej, dobre to jest. Oczywiście nie mogło też zabraknąć kibelka. Mamy tutaj, y, to jest chyba łopatka do karmienia, albo nie wiem, albo do kuwety. Później to, słuchajcie, rozkminimy. I mamy jeszcze taki proszek, który chyba jest jedzeniem, e, które on później będzie, no wiecie, wydalał, <laughs> robił kupkę. <laughs> Ale to słuchajcie, za chwilę, bo ja na sam początek chcę przetestować, jak on będzie powtarzał nasze słowa. I tu widzę, że trzeba przełączyć. Uspokój się.
Uspokój się.
Co? Czemu mnie przerzeźniasz?
Co? Czemu mnie przerzeźniasz?
Co za wariat!
Co za wariat!
On mi nic nie da powiedzieć, naprawdę. Z tego, co wyczytałam na instrukcji, ponoć jak się mówi cicho, to on wtedy tego naszego głosu nie wyłapuje. Ale ja niestety cały czas krzyczę.
Nic nie da powiedzieć, naprawdę. Z tego, co wyczytałam na instrukcji, ponoć jak się mówi cicho, to on wtedy tego naszego głosu nie wyłapuje, ale ja niestety cały czas...
<laughs> Nie mogę po prostu! Ja nie nagram dzisiaj tego odcinka, będę tylko cały czas z nim gadała, serio. Dodatkowo sobie wymyśliłam, że na Instagramie, moim Instagramie, w relacji, zapytam się was, co byście chcieli, żeby ten ptak powiedział. Więc teraz słuchajcie, gdzieś tu jest mój telefon, o, sprawdzimy sobie, co tam żeście wymyślili i każemy mu to powiedzieć, w sensie będzie po mnie powtarzał, ale mogą być jakieś, wiecie, śmieszne i ciekawe rzeczy. Chomik świr! Gdzie są pieniądze za
Gdzie są pieniądze zaraz?
Robię kupę, nie przeszkadzać!
Robię kupę, nie przeszkadzać!
X D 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 D.
X D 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 D. Dziobak kwas to mój ojciec.
Serio? Tego to ja nie wiedziałam.
Subskrybujcie kanał Miss Agi i zostawiajcie lajki.
On wie, co mówi. Kulki, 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 kulki!
Kulki, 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 kulki!
Jestem zielony!
Jestem zielony!
Szatan we mnie wstąpił! Tylko jedno w głowie mam, kubki pięć gram.
Tylko jedno w głowie mam, kubki pięć gram.
Nie, ja nie mogę, to jest za mocne, jeszcze raz. Tylko jedno w głowie mam, kubki pięć gram.
Tylko jedno w głowie mam, kubki pięć gram.
Mój kolego, idziemy cię zaraz nakarmić, ale jeszcze na sam koniec proszę nam tutaj ładnie zaśpiewać, a ja zatańczę.
Oh, gotta go. Uh-oh, gotta go. Uh-oh, gotta go. Uh-oh, gotta go.
W instrukcji wyczytałam, że do tej naszej toalety musimy wlać wodę, żeby gdzieś ta kupka tam, wiecie, wpadała. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie działało, bo przecież tutaj mamy ten proszek, niby jego pokarm i on ma wpaść później do tej wody i co? I będzie mokry? I niby mamy go wyciągnąć? Nie wiem, jak to będzie działało. A ta piosenka, którą on sobie śpiewa, kiedy naciśniemy tutaj o ten przycisk żółty, oznacza muszę, muszę biec, muszę, muszę biec. W sensie, wiecie, muszę biec do toalety, <laughs> że już nie może wytrzymać. Musimy wsypać tutaj ten proszek, ten jego pokarm do tej łopatki i ponoć nie za dużo, żeby po prostu go nie przekarmić, bo wtedy może tego, wiecie, no nie przełknąć.
Aga, gaga, jeść daj, głodny jestem. A później wyczyść moją toaletę.
Otwieramy mu dzióbek i teraz wsypujemy tutaj pokarm. O nie! Jak on zaczyna śpiewać, to trzeba go szybko postawić na, na kibelek, bo inaczej nam, wiecie, zrobi kupkę nie tam, gdzie trzeba. Oj, chyba będzie duża kupa. O tak! Leci duża kupa. Jak on stęka w ogóle. <laughs> Czy wy to widzieliście? On normalnie na serio zrobił kupę. Nawet jakie dźwięki były fajne. I teraz słuchajcie, musimy zajrzeć do tego kibelka. O nie, będę musiała to teraz jakoś wydostać stamtąd. Posprzątać trzeba po tobie. W ogóle dobrze, że zrobiłeś do kibelka, a nie obok kibelka, bo to by było, o, byłoby bardzo niefajne. Zajrzyjmy teraz, co tutaj się dzieje, co tutaj pływa. Uuu.
Uuu, ojej, jakie to jest śmieszne w dotyku. Jak taki trochę, wiecie co? Piasek kinetyczny. Tylko w wodzie, <laughs> zanurzony w wodzie po prostu. Ale ta kupka to jest taka, wiecie, ładna, tęczowa. Trochę jak, jak kupka jednorożca. <laughs> Ta łopatka ma tutaj w sobie takie sitko, które powinno nam tą wodę przefiltrować i żeby został znów sam pokarm. Więc uwaga, przelewamy, przelewamy. Nie, no i patrzcie, serio. I to jest już z powrotem suche, takie jak było na początku. Jaka magia to jest! Serio! Tutaj zobaczcie, obok jest normalnie woda i to się zupełnie z tą wodą nie miesza. Tak szalonej zabawki to ja dawno nie miałam i nie spodziewałam się, że może być taka zabawa z robieniem kupki. <laughs> Wiem, to wydaje się głupie, ale naprawdę samo nawet to powtarzanie tego ptaka jest po prostu czaderskie. Pamiętajcie tylko, żeby tego proszku przez przypadek samemu nie zjeść, bo nie wolno, to jest tylko dla niego. Napiszcie mi też koniecznie w komentarzach jakieś śmieszne pomysły dla niego na imię. Jakieś takie, no wiecie, najlepiej coś związanego z kupką. <laughs> I jeżeli chcecie więcej takich śmiesznych i dziwnych zabawek, to zostawiajcie multum łapek w górę, mega dużo i wtedy na pewno niedługo zobaczycie coś kolejnego. Miss Aga to królowa.
Miss Aga to królowa.
Yy... Będę się nią dzisiaj bawiła cały dzień.
Uh-oh, gotta go. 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 Uh-oh, gotta go.
Ma.